Dużo osób e, ma wrażenie, że ma taki pewien problem z tym, kiedy to jest dobry moment na to, żeby wrócić, na to, żeby e, z powrotem się zakochać, czy jest jakaś, e, czy jest jakiś deadline, czy jest jakiś deadline samotności.
To jest w ogóle pytanie, które tak sobie myślę, że jak otwieram okienko na Instagramie, to ono się często pojawia. Czyli w ogóle pytanie o to, jak długo y, mogę opłakiwać związek, w którym, który się zakończył. Y, I ja mam takie wrażenie, że ludzie na wszystko lubią mieć jakiś termin, wiesz, jakieś zasady ustalone, że jak już jest po, powyżej tego, to już jest nienormalne.
Tak.
To już nie można. I, i też nie biorą pod uwagę tego, że im bardziej się zastanawiasz nad tym, czy to, co robisz, jest normalne, że to wydłuża ten proces, no bo się jakby nie przerabiasz sobie emocji, tylko się skupiasz w ogóle na jakimś problemie, który, który powstał przy, przy okazji.
Mhm.